Siema, jestem Kubiksem, dzisiaj kolejny odcinek z Co byś wolał? Mm, Nagrałem przed chwilą odcinek z Brawl Starsa, ale mi się nie nagrało. I taka krótka wiadomość, konto do wygrania cztery tysiące sześćset ileś tam pucharków. Yy, można je wygrać. To więc tylko w komentarzu wystarczy napisać pod byle jakim filmikiem yy, ten, że na przykład biorę udział, czy coś w tym stylu. A ja teraz to zostawcie jeszcze łapę i suba. Ja ten rozpoczynam grę i lecimy. O tutaj, o. O to też nagrywałem. Te zwariowane. Ale mi się nie... Znaczy skończyło się nagrywanie. Twoje życie. No to to. Zawsze, co byś wolał? Zawsze mówić tylko prawdę, zawsze tylko kłamać. O nie! W sumie mówić prawdę, bo to kłamać to nie ma co. Dobra, następny. Co byś wolał? Aby dorastanie trwało dwa razy dłużej, aby starsze starzenie trwało dwa razy dłużej.
A będzie mógł
O, ja o to chcę.
Będzie mógł chyba potem?
Co?
Mogę powiedzieć?
Nie!
Nie, nie, nie jest ze mną.
No to później w kolejnym odcinku.
No to już w kolejny.
Za. Co byś wolał? Mieć pod kołdrą zawsze okruszki z krakersów. O nie, to jest złe. Mieć w bucie zawsze mały kamyczek. Znaczy nie, ja chciałem o to wziąć. No nie.
Wziąłeś.
Te krakers na... Kurde, ja chciałem buta wziąć tego, pomyliło się. Co byś wolał?
Mały kamyczek.
Seksowną dziewczynę lub chłopaka lubiącego dokładnie to samo co ty? To nie, sto tysięcy złotych w gotówce.
Co byś wolał? sto tysięcy złotych gotówki.
O, ja to... No. pięćdziesiąt jeden na to pierwsze, a na drugie to trzydzieści dziewięć. No to.
O, to
Nigdy nie pojawić się na zdjęciach. Nigdy nie zobaczyć swojego odbicia w lustrze.
nigdy nie pojawię się.
O nie, w lustrze to...
Nigdy
Ale po co mi zdjęcia to w ogóle? Znaczy, no właśnie. Po co mi być na zdjęciu? Co byś wolał? Mieć mieszkanie na najwyższym piętrze z widokiem na miasto? Mieć mieszkanie na najwyższym piętrze z widokiem z, na plażę. Na miasto to wiele lepiej wygląda. No po co ja mam to wciskać?
O nie. <laughs> Co byś wolał? Bić bardzo, być bardzo grubym. Bar, bardzo owłosiony. Ja nie chcę być gruby. sześćdziesiąt na czterdzieści. Co byś wolał? Słyszeć z dziesięć milionów opóźnieniem. Widzieć z... Czy dwoma milionami. Co ja mam z tym? Widzieć z dwoma milionami o opóźnieniem. Ja chcę dobrze widzieć. Co byś wolał? Mówić, zmieni, móc zmienić przyszłość, zobaczyć coś, co się wydarzy w przyszłości. Ja wolę zobaczyć, zmienić. Na przykład zrobię jakiś błąd i chcę go naprawić. Co byś wolał? Nigdy nie musieć zawiązywać sznurówek. Nigdy nie musieć od... Nawet nigdy nie musieć odplątywać słuchawek.
Drugie. No równo.
Dożywotni dorm... darmowe zapasy jedzenia. Dożywotnie darmowe zapasy benzyny. Benzyna czy jedzenie?
Jedzenie.
Benzyna czy jedzenie? Benzyna czy jedzenie?
Jedzenie.
To później z głodu umrę. Jak nie będę miał żarcia. Wiedzieć, jak zginiesz. Wiedzieć, kiedy zginiesz.
Uj.
Widzieć, jak zginiesz. Wiedzieć, kiedy zginiesz.
Wiedzieć kiedy
Nie wiem o to. Ale widzieć, bo mam, no, nie wiem. Przez cały czas mieć rozmazany obraz. Wszystko widzieć na czarno-biało. Ja wolę o to. dziewięć, osiemdziesiąt pięć na piętnaście. Żyć dodatkowe pięćdziesiąt lat. Dodatkowe pięćdziesiąt lat. Mieć zagwarantowane miejsce w niebie.
Żyć dodatkowo pięćdziesiąt lat.
Ja w niebie. Dodatkowe. Znaczy zagwarantowane. Bo to od razu umrzesz i idziesz do nieba. A to tak plus pięćdziesiąt lat. Mieć o, co byś wolał? Mieć osobisty pas jazdy na ulicy? Mieć osobistą kasę w każdym sklepie.
Ja to chyba sto procent.
No. sześćdziesiąt trzy na to zagłosowało. Co byś wolał? Przez całe życie mówić tylko szeptem. Przez całe życie mówić tylko krzykiem.
Szept, krzykiem.
Większość ludzi na szeptem.
Lubińska.
Zawsze pisać ręką, którą nie potrafisz. Zawsze pisać z zamkniętymi oczami. A nie do ciebie, co byś wolał? Zabić się? Nacisnąć guzik, przez który zginęłoby dziesięć tysięcy przypadkowych osób. Po co mam zabijać inne osoby? Co byś wolał, aby wszyscy myśleli, że twoje życie jest beznadziejne, ale w rzeczywistości jest idealne? Aby wszyscy wyś- myśleli, że twoje życie jest idealne, ale w przeciwieństwie jest beznadziejne. Nigdy nie widzieć, która jest godzina. <clears throat> Nigdy nie znać daty. O nie, godzina czy data, godzina czy data, godzina czy data, godzina czy data.
Godzina. Data na przykład.
Ostatnie pytanie to jest. Godzina czy data, godzina czy data.
Godzina.
Dat. Nie, tak, data. A nigdy nie, no to nie znać daty, bo godzina jest ważniejsza.
Godzina, bo
Kiedy się, kiedy coś zjeść, kiedy ten. Kontynuuj, dobra.
data jest ważniejsza wtedy, kiedy się urodziłeś, będziesz pamiętał.
Od trzydziestu gwiazdek mogę odblokować pieniądze, miłość, związek.
Pieniądze tak.
Se odblokuję pieniądze. Odblokuj, a później po kolei tak będę.
Kurde, na piątym jest.
Co byś wolał? Obra... Obrabować bank, obrabować sklep ze słod... słodyczy nie lubię. Słodycze są niedobre. Y, co byś wolał? Mieć nieskończoną ilość pieniędzy? Nieskończoną... Czekajcie, zrobicie. Albo nie wiem, ktoś dzwonił.
Co dzwoni?
Coś, coś, ktoś dzwonił. Y, ni, nieskończoną ilość czasu. Następne. Co byś wolał? Mieć wspaniały darmowy dom, mieć darmowe wyżywanie do końca życia w jednym ulubionym na knajpie.
To moje.
Co byś wolał? Żyć jak król, ale nie mieć przyjaciół i rodziny. Bi- być bezdomnym, ale mieć rodzinę i przyjaciół.
Być bezdomny.
Życia, które nie mieć przyjaciół.
No, mogę ja to?
Nie możesz nic, cicho.
A to?
Cicho. Mieć wszystko, co o so sobie wymarzysz, ale umrzeć w najbliższych latach.
Nie, nie ja gram.
O to, nawet nie przeczytałem, ale o to. Reklama najgorsza. sześć pięć.
Nie wiem.
Co byś wolał? Mieć pieniądze za każdy raz, kiedy chcesz sobie coś kupić?
Nic.
Posiadać umiejętność czytania w myślach.
Mama, Mateusz gra telefonie.
Nie chcę ludziom czytać w myślach. Antek, cicho bądź, bo ja tu coś nagrywam. Au. By, co byś wolał? Być bogatym? Być sławny? O, kurde. Ja ci powiem. Co byś wolał? Żyć czterdzieści lat w bogactwie, żyć sto lat w biedzie?
czterdzieści.
Co byś wolał? Żyć osiemdziesiąt lat w biedzie, żyć czterdzieści lat w bogactwie?
Daj mi a to nic.
No nie no, znowu takie pytanie.
Level jest.
Co byś wolał? Żyć tak jak ja teraz?
No mówiłem, masz!
Nic mi nie dropnęło.
Czy wygrać sto milionów i mieć pięć szans na natychmiastową śmierć?
Nie lubię.
Będę mieć jedno.
Być gwiazdą przez jeden dzień, być milionerem przez jeden dzień. Nie wiem czemu.
To już otworzyłem.
Być najbar- najbogatszym człowiekiem świata, być nieśmiertelny.
Ja już otworzyłeś, a ja nie.
Ja nie chcę być nieśmiertelnym.
M słany.
Albo i chcę, nie wiem. Co byś wolał? Mieć samochód swoich marzeń? Mieć prawi... prywatny helikopter. Samochód lepszy. Co byś wolał? Żyć na świecie, gdzie każde słowo kosztuje jeden grosz? Być na świecie, gdzie za każde użycie toalety płaci się dwa złote.
Daj mi
Żyć na świecie, gdzie każdy kosztuje... A, kurde, ale jestem głupi. Dostać sto złotych dzisiaj, przez następne dwieście dni dostawać po złotówce. Ale to się opłaca. Ja nie wierzę, dwieście złotych niż sto złotych.
Co byś wolał? Mieć więcej pieniędzy, mieć więcej czasu? Następny.
Nie zobaczysz.
Co byś wolał? Legen- legalne pięćdziesiąt tysięcy złotych, czy nielegalne sto tysięcy? Nie chcę pójść do więzienia. Co byś wolał? Pewny, pewny mil, milion, pięćdziesiąt szans na uzyskanie pięciu milionów. Co byś wolał? Mieć idealne pensję, mieć idealne sylwetkę.
To dajcie mi coś! Dajcie mi chociaż kilka.
Nie wiem, o co chodzi. Co byś wolał? Zadłużyć się na sto tysięcy, mi, nie mieć długu, ale nie móc zarabiać więcej niż trzy tysiące miesięcznie. Gratulacje, kontynuuj. Tylko dwadzieścia siedem. Dobra, przejdę sobie jeszcze to, bo to już te dwa. A co byś wolał, aby wszystko, co pijesz, wyciekało przez dziurę w brodzie, aby wszystko, co pijesz, wyciekało przez twoje pachy. O nie. Ale bardzo głupie pytanie. Co byś wolał, aby wszystkie schody na świecie zostały zmienione na zjeżdżalnię? Tak się będzie wchodziło, po pierwsze. Aby wszystkie podłogi na świecie zostały zmienione na trampoliny. Proste, że tak, bo jak się będzie wchodziło na górę na przykład? Zjeżdżać to rozumiem, ale wchodzić. Co byś wolał, aby twój budzik budził cię płaskim w twarzy? Twarz? Płaskim w twarz? Czy aby twój budzik budził cię powolnym męczeniem twojego łóżka? Co byś wolał, aby y, ten chodził, aby chodził za tobą przez cały dzień mi, mi i powtarzał po tobie wszystkie ruchy, być przez jeden dzień mimem, chodzić za kimś i powtarzać. Ja nie wierzę. Ja nie chcę po ludziach powtarzać wszystkiego. Co byś wolał, spać włącznie w poprzek, Czy wchodzić do samochodu przez okno? <clears throat> Następne. Następne. Co byś wolał, zmienić ustami żarówkę, czy spuścić wodę ustami? Właśnie, bo jak mnie prąd porazi, to będzie gorzej. A to tylko czym? Puścić wodę ustami? To po prostu można później umyć usta, jeju. A tak to prąd kopnie i co? Co byś wolał? Móc robić tosty pod rachą? Rachą. Móc gotować jajka w ustach. Trochę głupie, ale... Co byś wolał, aby dzieci pod dziesięć roku, dziesięciu roku życia rozwijały się w kokonie, a następnie w przeciągu kilku tygodni dorastały do trzystu, do trzydziestu sekund. Aby dzieci rodziły się jako dzieci ryby. Dzieci ryby.
Dopiero będzie
Co byś wolał, spędzić noc na balkonie bez barierek na dziewięćdziesiątym dziewiątym piętrze? Spędzić noc na skraju autostrady? Nie wiem, jak to czyta, ale to wolę.
Swojej autostrady.
Autostrady, ale żeś to powiedział. Co byś wolał, aby każdy pies sikał na twoje nogi, aby każdy ptak wypróżniał się na twoją głowę? Głupie.
Tak. Super.
No, a czemu? No dobra, co byś wolał? Jeździć samochodem zawsze pod prąd? Jeździć samochodem zawsze do tyłu.
Dopiero.
Pod prąd. Więcej osób. Co byś wolał? Ułożyć kostkę Rubika za każdym razem, kiedy chcesz coś zjeść? Rozwiązać sudoku za każdym razem, kiedy chcesz iść spać.
Nie wiem, co to jest chyba.
Uff, kolejne pytanie. Co byś wolał? Pięć, pić wszystko za pomocą strzykawki i jeść wszystko za pomocą pienie-, pieniędzy. Szybko, bo mi się już czas kończy. Uderzać głową we wszystko, co jest czerwone. Całować wszystko, co jest niebieskie. Niebieski jest spoko. Co byś wolał? Płakać sosem tabasco? O nie. Trzęść się niekontrolowanie podczas śmiechu. Szybko, szybko. Co byś wolał? Budzić się rano na przypadkowym dachu budynku? Budzić się rano w swoim łóżku z przypadkową osobą. O nie no, byle co wcisnąłem, ale co z tego? Nie wiem czemu. Pierwszego dnia w nowej szkole pojawić się bez brwi. Pierwszego dnia w nowej szkole pojawić się z spuchniętą dolną wargą. Dobra, kontynuuj. To to na tyle tego odcinka. W kolejnym odcinku będą kolejne trzy, czyli miłość, związek, obrzydliwe. <clears throat> W kolejnym odcinku, w kolejnej serii tego będą te trzy. Dzisiaj trzy i, i kolejny odcinek trzy. Dobra, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i konto do wygrania. Musicie na, w komentarzu napisać, że na przykład ja biorę udział, coś w tym stylu. Ja, ja się z wami żegnam. Pa.